No i gdzie tak pędzisz? Gdzie tak pędzisz?
I got the future.
A więc no, wczoraj mi wyliniał wieczorem, znaczy zaczął linieć, jak poszłem spać, o tak mniej więcej drugiej w nocy zaczął mi linieć. Bardzo fajnie, ma pokaźne, ładne, różowe skrzydła. Tutaj ma takie jakby zebrę, a pod tym ma takie jakby różowe, jakby ktoś nie wiedział. Jest bardzo agresywny, zrobił się bardzo, bardzo agresywny. Jest bardzo też czuły, tak wszystko potrafi tak wyczuć, taki wrażliwy i w ogóle. No, spryskałem go wodą. Tak po prostu, nie wiem. Codziennie z rano zraszam terrarium. Wymiary już wam pokazuję. O, tutaj jest jego wylinka. Już wam pokazuję wymiary, sobie możecie zobaczyć wtedy przyrost. No, przyrost jest. I właśnie to mogę opowiedzieć. Straszyki linieją w taki sposób, że po prostu się zawieszają tylnymi nogami, zwisają w dół i one nie wychodzą od włoka lub od głowy, tak jak większość zwierząt, tylko one jakby wychodzą od tułowia, od pleców swoich, czyli tutaj nawet jest taka dziura i one odtąd po prostu wychodzą. Czy jakby tak spadają, nie wiem, ciężko to wytłumaczyć, o, noga odpadła. Ono oczywiście wszystkie mam. No i tak to mniej więcej wygląda, po prostu tak jakby wyłażą i linienie dziwnie wygląda. Porównując do mojej dłoni. O, widzicie jaki bojaźliwy? Co mogę powiedzieć jeszcze? Pochłania na pewno więcej żarcia, on teraz tyle żre. I może uda mi się go zapędzić na rękę, chociaż wątpię. Bo żeby wziąć go na ręce, to on musi sobie chodzić. Bo on teraz strasznie dużo też chodzi. Czyli zazwyczaj to się doprowadza do tego, jak go się spryskuje wodą, to on wtedy zaczyna chodzić. I po prostu jak przed jego drogą, tak żeby go nie dotknąć, podkładacie mu rękę, o tak o. I po prostu on sobie na nią wejdzie i w ogóle nie będzie się interesował. I później to on będzie miał na wszystko wywalone, dopóki go nie zdejmiecie. Co mogę jeszcze opowiedzieć? Chciałbym, żeby on rozłożył swoje skrzydła, ale wątpię, że to się uda.
Jezu, jak się aż się sam wystraszyłem. Nie wiem, czy uda mi się pokazać skrzydła od spodu. Ale widzicie, mają taki jakby różowy odcień. Taki krwisto-czerwony. Ok, postawiamy statyw znowu. No i co mogę powiedzieć? Sprawdźmy jego uderzenie. O, dziabnął pędzel. Na swoim palcu nie będę tego sprawdzał, bo pewnie ból jest wielki. A więc to byłoby na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam, no i cześć!